Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał, i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał, i kupił ją. Znajdujemy się tutaj na północy zachodniej Syberii, gdzie wydobywa się ropę, gdzie ludzie przyjeżdżali z całego byłego Związku Radzieckiego w poszukiwaniu pracy, godziwych zarobków, jakiegoś normalnego życia. Często ludzie to wspominają. Przyjechaliśmy z Kazachstanu, z Gruzji, z Armenii, z Ukrainy, z Białorusi. Tam taka piękna przyroda, tam tak wszystko jest pięknie, a przyjechali tutaj w tą zimną północ, bo tu można było znaleźć jakiś skarb. Zawsze mi ta przypowieść przypomina te opowiadania tych ludzi, że wszystko poświęcili, wszystko zostawili, żeby znaleźć skarb, ten materialny. Ale Jezus dziś mówi, że tym skarbem dla nas ma być Królestwo Boże. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu, do perły. Czy rzeczywiście w naszym życiu Królestwo niebieskie, obecność Pana Boga, wiara, modlitwa jest taką perłą, jest czymś drogocennym? Spójrzmy na naszą modlitwę. Czy zawsze o niej pamiętamy? Czy zawsze mamy na nią czas? Czy ona jest najważniejszym momentem naszego dnia? Czy jesteśmy gotowi poświęcić jakieś inne rzeczy? Czasem widzę tutaj, że ludzie przychodzą do kościoła, są tacy, którzy przychodzą zawsze. Zawsze znajdą czas, zawsze znajdą możliwości. A są tacy, którzy ciągle mają jakieś usprawiedliwienia, ciągle praca, ciągle jakieś zajęcia, ciągle jest coś ważniejszego niż msza święta. To nie jest pytanie o to, że ktoś ma jedną pracę, ktoś ma bardziej ważną, ktoś mniej ważną, a pytanie, co jest dla nas najważniejsze, co jest skarbem naszego życia. Czasem na modlitwę nie mamy czasu, ale na jakiś internet, telefon, telewizor, sieci społecznościowe zawsze znajdziemy czas. Co jest skarbem mojego życia i czy rzeczywiście Królestwo Boże jest skarbem, jest perłą? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Chanty-Mansyjska dzisiaj. Z Panem Bogiem.